A, cóż za piękny dzień, aby być królem Heinekenem. Jak to mawiają, wszędzie dobrze, ale w pałacu Heinekena najlepiej. No ale cóż, czas przyjąć moich wspaniałych poddanych. Witaj, mój drogi przyjacielu. W czym mogę ci pomóc? Panie mój, w naszej wiosce skończyły się zapasy piwa. Cóż innego możemy począć, jak nie poprosić cię o pomoc materialną w tej sprawie? Oczywiście, że pomogę moim poddanym w potrzebie. Powiedz mi proszę, czego potrzebujecie? Panie mój, prosimy cię o pięćdziesiąt galonów twego boskiego napoju, aby nasza wioska mogła przetrwać zimę. Ile? No dobrze, ale najpierw zadam ci jedno pytanie. Tak, mój panie? Czy zostawiłeś już łapkę w górę pod filmem Igmarta? Łapkę w co? Tak też myślałem. Jeszcze męki cierpieć będziesz. Następny! Witaj, mój królu! Prosimy cię o pomoc. Sfora ludożerczych jeży pustoszy nasze krainy, niszcząc i grabiąc co popadnie. Prosimy cię, wyślij żołnierzy, aby rozprawili się z tymi demonami. Brzmi jak coś niebezpiecznego. No dobrze, wyślę moich dzielnych wojaków, ale wpierw zadam ci jedno ważne pytanie. Czy ty zostawiłeś już łapkę w górę? Mój panie, jeszcze nie zdążyłem. Nawet nie próbuj dokończać. Ech, ta dzisiejsza młodzież. Następny. Witaj, mój panie. Chcielibyśmy osiedlić się na twoich majestatycznych ziemiach. No dobrze, ale czy zostawiliście już łapkę w górę? Oczywiście, że tak, mój panie. Oraz zasubskrybowaliśmy z multikonta. Wyglądacie na bardzo porządnych ludzi. Napijmy się. Proszę, oto wasza porcja. Dziękujemy za twoją szczodrość, mój panie. No to pijemy za mnie. A teraz idźcie i głoście prawdę Heinekena. No dobrze, wystarczy tego na dzisiaj. Idę spać. Posprzątajcie te ciała. A więc witam was w kolejnym odcinku z gry Rimworld na Rimworldzie pięćset procent oraz modach. Obecnie w naszej drużynie jest czterech ludzi, czyli Heieneken, Lonina, Madame oraz Kobiela. Jak pamiętacie, tworzymy wielkie imperium alkoholowe, które następnie będziemy eksportować i zarabiać na tym krocie, aby na zarobionych w ten sposób pieniądzach zbudować statek i odlecieć. Kończy nam się jedzenie, ale w razie czego mamy tutaj dwie mordeczki.
Wyobrażam sobie, co on tam do niego mówi. Słuchaj no, tępy śmieciu. Albo do nas dołączasz, albo cię zjemy. I na dzień dobry mamy gromadę mechanoidów. No i przyprowadzili moździerz znowu. Powiem tyle. Jesteśmy w dupie. Aktywuje się za siedem dni <laughs> dzięki gro armia terminatorów kontra czterech ludzi. Niedawny podbój minus osiemnaście. Przykro mi kobiela, ale nie chcę umierać jeszcze raz. I jeszcze raz. I miejmy nadzieję, jeszcze raz. I nawet nie wiecie, ile memów wokół czegoś takiego powstało. W każdym razie, by przekonać kobielę do naszych racji, zmieniamy tutaj rolę Heinekena na nauczyciela Heinekena, czyli kleryka, i teraz będziemy mogli go przekonwertować. A jak nie będzie chciał, to zgaduję, że go zjem. Myślę, że mogę powiedzieć, że w tym momencie wszyscy nasi koloniści świetnie się bawią. Możemy znowu spalić manekina i dostaniemy za to kolonistę. Nie wiem czemu akurat manekina, skoro wszędzie wokół mamy dużo ochotników. No dobra, zapomnijcie o koloniście. Uwaga, czeka nas wielkie starcie. Czy Terminator z karabinem poradzi sobie z potężnym mawołem? No oczywiście, że tak. Teraz jak mamy kobiela, który też potrafi leczyć, to możemy wysłać do tego blokera słońca drużynę i będzie to Heieneken oraz Madame. Niedźwiedź Grizzly zaczął polować na kobielę, ale nie pokonał kopniaka Loniny. Drużyna dotarła do blokera słońca, gdzie była aż jedna wieżyczka. Ua, androidy, ale się boję. Idą, brać ich panowie. Czy ktoś mi powie, czemu te androidy jak debili sobie tutaj wchodzą? Lonina, bierz go. Zapomnijcie o Loninie. Oj, coś tego nie tu. Co? Jakim cudem? Przecież nawet nie zadał mu śmiertelnych ran. Od czego się jest wczytywanko. O, a tutaj znaleźliśmy rdzeń tarczy. I jeśli zapytacie się, co to jest, to śpieszę z odpowiedzią. Jest to część do zrobienia podręcznej osłony niskokątowej, którą stawiamy na ziemi i przez pewien czas nie przepuszcza żadnych pocisków. Mamy ludożerczą sforę i zaatakowały nas jakieś jaszczurki. W sumie to albo możemy wyjść im na spotkanie, albo wejdę do killboxa i takim skopiemy dupę. Kolega ma problem. Co? Co, co, co się stało? Co, co, co to jest? Co to za duży, zielony jaszczur, ludożercza byczek? Co? No to teraz już rozumiem, dlaczego ich tak mało przyszło. Ból dziesięć procent plus trzydzieści procent świadomości, plus trzydzieści procent ruchu, piętnaście procent wzroku, dwieście procent filtracji krwi, pompowanie krwi też, też dwieście procent, plus pięćdziesiąt procent metabolizmu, dziesięć procent oddechu, siedemdziesiąt pięć procent pancerza. Co to jest? A raczej dlaczego to tu jest? Teraz już rozumiem, dlaczego wygląda tak na obrazku. Cholera, idzie tutaj. Go get them, boys! Musimy podciąć mu nogi, to jedyna szansa. Dobra, powaliliśmy jednego, ale jest jeszcze cała reszta. Zrobimy to, co każdy gigaczad na moim miejscu by zrobił, czyli zabarykadujemy się w pokoju i zaczniemy płakać. No, nie wiem trochę co powiedzieć, utknęliśmy w pokoju, na szczęście mamy tutaj trochę jedzenia. Nie, nie, nie martwcie się o te przerażające głosy pożądania i zniszczenia na zewnątrz. To po prostu nasz nowy piesek. Madame, co ty...
O mój Boże, jesteś taka głupia! Właź tam z powrotem szybko! Oh well, um, możemy mieć mały problem? Niedobrze, niedobrze, o nie, ba- bardzo niedobrze! O nie, ten drugi jeszcze rozwala drzwi. Okej, patrzcie na to, rozwalamy go, rozwalamy go, teraz wam to mówię. Okej, teraz Heieneken musi go powalić, dobrze. No i w sumie to chyba nam się udało, <laughs> tylko proszę was, nie podchodźcie już do tych drzwi więcej. Dlaczego, madam? Dlaczego mi to robisz? No przecież odznaczyłem budynek, to dlaczego? Aha, ona chciała wyjść do baterii. Coś mi się wydaje, że te drzwi już tego nie wytrzymają. No właśnie. Okej, chyba, chyba to już koniec naszej kolonii. No niedobrze, Lonina zaraz zginie. Mm, dobra, wiem co musimy zrobić. Musimy wziąć Loninę przede wszystkim i zabarykadować się w jakimś innym pokoju. Czekajcie, co się dzieje? A, zamieniłem się w te małe z powrotem. No to w takim razie wyłazimy. Tak, i teraz oni są dużo słabsi. No to G G W P easy peasy. Co się stało? Co mi tutaj wybuchło? No to już chyba wiem, co powoduje te wybuchy. W takim razie zamierzam zrobić to, co każdy przykładny obywatel, czyli zamierzam zwołać jednostki i zorganizować świętą krucjatę przeciwko mechanoidom. Okej, widzę, że te mechanoidy do nas przyszły, to zaatakujemy ich wręcz. Dobrze, biegnij, madam, bierz go. O nie, skraszowała mi gra. No niestety, musimy spróbować jeszcze raz. Musimy ich trzymać poza zasięgiem. Ale czy to nie jest troszeczkę overpower? Wyjście za drzwiami. Okej, wpadł w naszą zasadzkę, teraz Kobiela i Madame wstają i atakują go wręcz. Okej, zagrował się na nich, to teraz Heieneken może podejść. Jej, pierwszy mechanoid pokonany, zostały nam już tylko dwa. To tego tutaj po prostu spróbujmy zraszować. Okej, związaliśmy go walką, to już nie powinno być aż tak ciężko. No i pokonany. Teraz zostały nam już tylko wieżyczki. Czy to trafi? Tak, to trafi w naszych więźniów. Nie dość, że niedożywieni, to jeszcze moździerz w nich strzela. Myślę, że najlepiej będzie ich zajść od tyłu, bo jak widzicie, mamy tam osłonę w postaci ścian. Dobra, madame musi tutaj podejść pod ścianę. I teraz jest bezpieczna. Dobra, zniszcz to działko. O nie, będzie wybuchać. O nie, a teraz drugie działko wybucha. Uciekaj stąd. O nie, teraz to wybucha moździerz. Uciekaj stąd! No. Ała. No, jakby wam to powiedzieć, jest okej, nie ma problemu. Nie to, żebym bagatelizował całkowicie poszarpaną lewą nogę czy zmiażdżenie żołądka. Takie jest już życie. Zwyciężyliśmy, bo jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. A w ogóle patrzcie, co się Heinekenowi stało. I to wszystko jest ten Aurum Projector. Na szczęście to są takie lekkie obrażenia, więc to się szybko zagoi. Heieneken wyżywa się na więźniach. Walcz, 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 walcz! Następne dni były jak zwykle miłe i pokojowe. O, patrzcie, patrzcie na to, to się nazywa quality content, widzicie, to jest content, to się nazywa content. Od dzisiaj będziemy oglądać tylko kobielę zbierającą chmiel. Odbudowaliśmy stół kamieniarski, to wsadźmy tutaj od razu marmur i granit. Robociksy przyleciały, ale dlaczego połowa z nich nie żyje? Jeden z nich ma nawet całkiem niezłą broń, więc wyślemy tej kobiele, żeby ją zabrał. Podpalają mój chmiel! Przepraszam bardzo, nasz chmiel.
Czy ktoś mi powie, jakim cudem Lonina gasi ogień poprzez yy, napierdzielanie go drewnianym łukiem? Jak się okazuje, Heieneken bardzo lubi chodzić na spacery z wieloma ranami, które normalnemu człowiekowi najprawdopodobniej uniemożliwiłyby wstanie z łóżka. Przyszło mnóstwo tribali, na szczęście mamy tutaj dla nich sposób w postaci tego statku. Lonina w niego strzeli i... dokładnie. Zobaczmy, czy armia tribali poradzi sobie z królową insektów. Może mają jakieś szanse, chociaż patrząc na to, że sami siebie strzelają, to szczerze wątpię. Ale w sumie to nawet otoczyli te królowe insektów i nawet sobie jakoś dają radę. To jest jeszcze megapit, ale zamierza nic nie robić? No to jest jakieś jedno wielkie pobojowisko. No a tutaj nudy. Drodzy tribale, nie wiem dlaczego uciekacie do środka, ale okej. Szczerze mówiąc, poszło im dużo lepiej niż się spodziewałem. A my teraz zbierzemy lód całkowicie za darmo. Uwielbiam demokrację. Aha, i wygląda też na to, że z wszystkich tych statków wyszły teraz robale. No to na pewno je odznaczmy. I z tego mamy... O! Trochę zaawansowanych komponentów, stal, komponenty zwykłe. Całkiem fajny lód. Mamy nawet uran, yeah boy! I zaatakowały nas mechanoj... Okej. Wiem, mógłbym wyłączyć tego moda bodajże Sometimes Raids Go Wrong, ale nie chcę, bo to jest naprawdę ciekawe. Niestety mamy tą termita, on jest dobry w niszczeniu ścian, więc musimy tutaj zwołać naszych. Aha, dobra. Jednak odwołuję to, co mówiłem, nie musimy zwoływać naszych, robale się nimi zajmą. Jasny gwint, jakie to jest overpowered. Wszystkich zabiły.
Incoming! Nice hustle, tons of fun.
Stars and stripes beats hammer and sickle. Look it up.
Ho ho ho!
Run! Run! I'm coming for you!
Moglibyśmy też sobie zrobić Ravager Armor i to jest pancerz skórzany, on nam będzie też dodawać próg szoku bólowego. I to między innymi dlatego nam tutaj Heieneken stoi, ponieważ ma bardzo wysoki ten próg. Heieneken również <laughs> robi hełm z cementu. Dobra, Heieneken, czy ty masz się... Aha, nie zrobi tego armora jeszcze, bo nie ma poziomu. A, w ogóle hełm kobieli daje minus cztery do celowania. No to już wiem, dlaczego wszystko pudłował. No, Heieneken ma rzemieślnictwo na piątce, więc musimy go jeszcze trochę podekspić. Następny hełm będzie z tytanu. Tytan jest generalnie bardzo dobry do tworzenia pancerzy. Oj tak, dobrze widzicie. I mamy również zbadanego włosaka diabelskiego, więc posadźmy go tutaj. I zapewne zapytać się, ale Igmart, co to jest ten włosak diabelski? Sam w sobie jest bezużyteczny. Natomiast gdy wejdziemy we włókno z włosaka diabelskiego, to jak widzicie jest to troszeczkę overpowered. A co jeszcze lepsze, możemy wsadzić go tyle ile chcemy, całkowicie za darmo. Dobrze, Tigeska, zbieraj ten chmiel.
Zbieraj go. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Zbieraj to ku... Mamy tutaj elegancką imprezę, wszyscy się bawią zapytać się, gdzie jest Heieneken, a no tutaj. Ewidentnie jest introwertykiem, ale to spoko, ja też jestem. Niedobrze, dwóch na jednego, Hankins, przygotuj się do walki. Uwaga, uwaga, zbliża się historyczna chwila, oto Heieneken własnymi rękoma wyciąga wyprodukowane przez samego siebie piwo. I tak, oto jest pierwsze <laughs> dziesięć piwa. No to pijemy. Wygląda na to, że wszyscy członkowie drużyny postanowili uczcić ten sukces. I wstawimy tutaj jeszcze klimatyzator, bo do warzenia potrzebujemy odpowiedniej temperatury. I teraz tutaj usuniemy dach, budujemy klimatyzator. Okej, teraz nam tutaj będzie obniżać temperaturę, jeśli będzie za wysoka. Teraz jest mały problem, bo Heieneken jest całkowicie nagi, a na zewnątrz jest minus sześć stopni. I co chwilę musi siedzieć w więzieniu, bo tylko tutaj jest powyżej zera stopni. Uuu, odblokowaliśmy oczyszczanie psychitu. A to oznacza, że możemy teraz produkować nic innego jak krak. Natomiast przyjemny biały proszek będziemy produkować z rośliny psychitu. Niekoniecznie chciałem stworzyć kartel, ale znacie to przysłowie. Kiedy życie daje ci cytryny, zrób z nich lemoniadę. Kobielę też przydzieliliśmy do polowania, żeby troszeczkę sobie podbiła skilla strzelectwa, ale na razie jestem tak słaby, że <laughs> poluję na osły. Okej, sam do nas dołączył, to bardzo dobrze. I w sumie to też mamy tutaj stół browarniczy, więc stawmy jakieś lampki. Niestety sam nie jest zbyt dobrym strzelcem, aczkolwiek nawet lubi walkę wręcz, a poza tym jest bardzo dobry intelektualnie oraz społecznie. Co oznacza, że będziemy mogli jakąś rolę z ideologii Heinekena przyznać i będzie się w niej naprawdę dobrze sprawdzać. W takim razie, przyjacielu, bieraj tę siekierkę, jeszcze dałem mu podwójne pistolety. Aż zobaczmy, on nie potrafi strzelać, więc no właśnie, <laughs> będzie wszystko pudłować. A to dlatego, że jeśli kolonista ma podwójną broń, to ma jeszcze dodatkowo zmniejszoną celność. Chociaż wiem, że można to potężnie wyeksploitować, bo oczywiście to jest mod ten offhand, czyli podwójna broń. Wystarczy wziąć O M R G pięć Pistol z Glittertecha i dodać jakąkolwiek offhandową broń. Ale tak jak mówiłem, damy mu rolę kleryka. Okej, mamy to, możemy też od razu zrobić z tego co widzę rytuał konwersji, więc spróbujemy przekonwertować Loninę. Sam wyjaśnił zjednaczanie dla większego dobra. A teraz jeszcze wyjaśnił znaczenie życia. Hola, hola! Żyjecie po to, żeby zginąć za Heinekena. No trudno. <laughs> Swoją drogą to jest śmieszne. dziesięć minut temu zrekrutowaliśmy go z więzienia i od razu uczyniliśmy go dosłownie papieżem. O, patrzcie, jak takiego questa widzicie z monumentem, to od razu go usuwacie. Uwierzcie mi, ten neuroformer nie jest wart takiej udręki. Mamy ludżerczą sforę, Skip Hound, ale tylko dwa, o nie.
Te dwa skipoundy będą najprawdopodobniej największym koszmarem, jaka nasza kolonia widziała. Dlaczego? Szybkie wytłumaczenie. Genetycznie modyfikowane moce psychiczne i teleportacja. A wnioskując z tego, że jest ich tylko dwa, to będzie to najgorsze, najbardziej overpowered rzecz, jaka istnieje. Więc proszę was, chodźcie tutaj wszyscy. O, to już? Cóż, nie spodziewałem się, że jak gdyby nigdy nic pojawi się na środku. E, możemy mieć kłopoty. Cóż za epicka bitwa! Szczerze mówiąc, to było dużo łatwiejsze niż mi się wydawało. Siła przyjaźni, pamiętajcie o tym. Myślę, że obecnie możemy nawet powiedzieć o dobrobycie. Mamy dużo mięsa, mamy dużo warzyw, a to oznacza, że możemy robić nawet smaczne posiłki. Co prawda dalej wszyscy chcą się pozabijać, ale przynajmniej nie zostałem zatrucia pokarmowego przy każdym jedzeniu. W międzyczasie rozbudowujemy pomieszczenie fermentacyjne. Sam, czy ty mi powiesz, dlaczego tutaj przyszłeś zaraz obok robali? No udało mu się jako tako uciec, ale dlaczego on tam przyszedł? Oznaczyłem ten teren. I znowu próbuję tu iść. Przy okazji mianujemy Heinekena ponownie na lidera. Swoją drogą zastanawiam się, co zrobić z Quailem. Ma co prawda świetną pamięć, jest zafascynowany używkami i jest grubieński, ale za to bardzo dobrze strzela, walczy wręcz, chociaż ma niskiego skilla w rzemieślnictwie, ale całkiem to lubi. I nie wiem za bardzo, co z nim zrobić. Moglibyśmy zrobić z niego niewolnika od robienia dragów, ponieważ Quail również lubi gotowanie, a robienie piwa wymaga skilla od gotowania. I między innymi dlatego Lonina robi brzeczka, nie na przykład Heieneken, ponieważ to ona najlepiej gotuje. Ale teraz szybkie wytłumaczenie niewolników. Zostali oni dodani w ramach dodatku Ideology i możemy ich zdobyć, zniewalając więźnia. Dostaje dużego boosta do morale, ale pracuje połowę wolniej i może nam się sprzeciwić i stworzyć rebelię. Aczkolwiek nasza ideologia daje również boosta do morale za posiadanie niewolników. Stawialiśmy podłogi, robiliśmy coraz więcej piwa, przekonywaliśmy innych do naszej ideologii i budowaliśmy pułapki, ale wciąż brakowało nam jednej rzeczy. Siły ognia! Więc stawiliśmy research broni ciężkiej, posadziliśmy kobielę przy researchu, dobiliśmy insekty, oglądaliśmy epickie bitwy, rozpoczęliśmy badanie obróbki maszynowej, zmieniliśmy nazwę naszego gułagu, robiliśmy magię, zbudowaliśmy nowy pokój do researchu, zrobiliśmy magazyn, rozrastaliśmy browarski biznes, patrzyliśmy, jak bardzo wzrosła nasza kolonia, niszczyliśmy naszych przeciwników, badaliśmy w tempie ekspresowym, rozbieraliśmy mechanoidy, pacyfikowaliśmy więźniów, spaliliśmy niewiernych. Otrzymaliśmy nowego człowieka i natychmiastowo wysłaliśmy go do Norylska dwa zero, zaplanowaliśmy wspaniałe pokoje dla naszych ludzi, warzyliśmy więcej piwa, czytaliśmy grę, organizowaliśmy imprezę na ciałach naszych wrogów, zbudowaliśmy głośniki i w końcu, po bardzo długim czasie i wyczekiwaniu, Udało nam się stworzyć potężny stół rusznikarski. Natychmiastowo wstawiliśmy do produkcji sztucer. Wytwarzaliśmy gruby wełniany płaszcz. Zaatakowali nas bandyci, lecz postawiły się im Lonina i Madame, a potem się pobiły. Rozwaliliśmy hanoidy podczas rozbłysku słonecznego. Dotarliśmy na miejsce, zniszczyliśmy Mech Cluster, a następnie generator tłumienia P S I. Następnie wzięliśmy najpotrzebniejsze rzeczy i uciekliśmy. Oglądnęliśmy bitwę Raidersów z robalami. Następnie walkę z mechanoidami. Dotarli nasi ludzie, ale to już będzie wszystko na ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to nie zapomnijcie zmasakrować tego przycisku lajka. Zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek, jeśli oczywiście wam to nie przeszkadza. Oraz napiszcie komentarz, jeśli chcielibyście zaproponować mi następną grę. Ja się będę z wami żegnać. Pa, do zobaczenia i cześć!